Znajdźcie tutaj Maję. Tatuś, ratuj dziecko. Czy tylko mi od razu jakoś po świętach zaczyna przeszkadzać choinka?
Cześć wszystkim!
Cześć wszystkim!
Cześć.
Mamy poniedziałek, pierwszy dzień ferii
Cześć! W roku! W roku!
i ja myślałam, że w końcu uda nam się wyspać, ale nie. Tatuś zaczął swój dzień od sportu i ja w sumie też od 1 stycznia zaczęłam ćwiczyć na orbitreku. I zawsze śmiałam się z Mesia.
Myślał, że jest łatwo.
Naprawdę ja zawsze myślałam, że 20-30 minut ćwiczeń to jest bardzo łatwe. I jak Mesio narzekał, że on jest zmęczony, ja mówiłam, no co ty? Wchodzisz na orbitreka, ćwiczysz, no i już. I od 1 stycznia zaczęłam ćwiczyć ja. Słuchajcie, padam już po 2 minutach ćwiczeń. I naprawdę wszystkie mięśnie mnie już bolą. I ja tak się śmiałam z Mesia cały czas, a teraz on się ze mnie śmieje, że ja jestem taka niewysportowana. O, Eliasek chyba chce spać. I właśnie po swoich męczących <laughs> 8-minutowych ćwiczeniach myślałam, że wrócę do łóżka, ale Aisha nagle przypomniała, że ona ma zarezerwowaną lekcję z języka angielskiego w szkole języka angielskiego AllRight. No i ja jej powiedziałam, że w sumie możesz, że spokojnie możesz zmienić termin lekcji, a ona miała na godzinę 11. Możesz przecież na 15 zmienić albo na 16. Ona mówi, że nie, ja muszę zacząć swój dzień od języka angielskiego, więc za chwilę zobaczycie kawałek jej lekcji online. Aisha śpiewała podczas lekcji. Przyszedł tata z Eliaskiem w piżamach i zaczęli tańczyć. <laughs> Tak? Dobra, oglądajcie ten kawałek. Ja idę chyba uśpić maluszka i...
A ja idę zrobić jedzenie.
To właśnie ktoś pisał, że ty ćwiczysz, ćwiczysz, a później tylko jesz. <laughs> No właśnie, ale
Gotujesz!
Gotuję.
gotujesz. On tak.
Gotuję, a nie je.
<laughs> Dobra, spotkamy się za chwilę.
Mamo, ja już zaczynam.
Okay. Chodzisz do klasy?
Za chwilę będzie nauczycielka.
Dobra, ja mogę wracać do łóżka jeszcze?
Tak.
<laughs> Dobra.
Hello!
Hello.
Hello. Ready?
Tak.
Okay. Hello, hello.
Hello, hello.
How are you?
How are you?
Fine, fine.
Fine, fine.
Toys. Masz jakąś ulubioną zabawkę? Możesz przynieść na lekcję. Wiggle your ears. Move your hair. Yes.
Well done.
Look. What's that? High five.
A doll?
No, it isn't.
No, it isn't. Very good. Yes, fantastic. Well done.
My favorite toy is my dog.
It's my...
My dog.
What's your favourite toy? It's my orange bike.
Is it a car?
Yes.
Thank you so much, Aisha.
Goodbye.
Goodbye.
Bye.
Bye.
Mamo, już skończyłam.
Aisha, wchodzę. Co tam robisz?
Sprzątam.
Sprzątasz? No, już masz czyściutko. Słuchaj, właśnie, powiedz proszę widzom, jak tam było na lekcji online z angielskiego.
Było fajnie.
Co robiłyście z panią?
Śpiewaliśmy, rozmawialiśmy, robiliśmy różne fajne zadania. Było bardzo fajnie, bardzo lubię.
Słuchaj, właśnie, gdzie jest twój tablet? Pokażemy tą stronkę.
Dobra.
Aisha, idziesz?
Tak!
Ja osobiście uważam, że teraz język angielski jest po prostu niezbędny. I cieszę się, że Aisha chce się uczyć i jej się to podoba, ale w sumie w AllRight to jest taka nauka poprzez zabawę. Dobra, chodź, chodź, pokaż, pokaż. Zobaczcie, tutaj mamy stronę AllRight. Angielski online dla dzieci od 4 lat. Tak. I właśnie, pierwsza lekcja próbna jest zawsze bezpłatna. Czyli można spróbować i jeżeli się spodoba, to później
Na pewno się spodoba.
wykupić pakiet zajęć albo płacić po prostu za pojedyncze zajęcia, ale na pewno się opłaca po prostu wykupić pakiet zajęć. Zobaczcie, mamy tutaj indywidualne lekcje online, ale można też przecież ćwiczyć w grupkach. Tak, mamy tutaj certyfikowanych nauczycieli od 13 zł za lekcję. Mamy też właśnie kluby konwersacyjne.
Żeby więcej rozmawiać i żeby więcej ćwiczyć.
Słuchajcie, wszystkie linki do szkoły języka angielskiego AllRight będą w opisie. Ja tylko podsumuję, że fajne jest to, że można w sumie wybrać zawsze każdą godzinę. Jeżeli w sumie później godzina nie pasuje, to można ją zmienić albo anulować lekcję i tych lekcji się nie traci, czyli nie traci się pieniędzy. Można ćwiczyć w każdym miejscu, o każdej godzinie i to jest fajne.
Tak, bardzo fajne. Jutro będę mieć kolejną lekcję.
Tylko możemy nie o 11, możemy trochę jeszcze się, wiesz, wyspać, Aisha.
No dobra.
15, 16, 14. Dobra. Właśnie jeszcze ostatnie. Można korzystać z różnych urządzeń. Na przykład jak teraz Aisha, z tableta, można z laptopa, nie wiem, z komórki, czyli z różnych urządzeń elektronicznych.
Obiad, proszę.
Chodź, tatuś już zrobił obiad. Co jest? Mesio, idziesz?
Tak.
Mam u ciebie dużo.
Zobaczcie, Maja. I co?
Podzielisz się?
Z tobą? Nigdy. Nie. Maja, masz swój talerz, proszę. No zobacz, co się dzieje, Mesio.
Maja, zjedz swoje i
Już mi
Maja,
później jeszcze
ucieka.
ja swoje i tato
dokładam.
<laughs> Wzięłaś u taty dużo.
swoje.
Czyli co my tu mamy? Mamy ziemniaczki, mamy pomidorki, kurczaka.
I mamy... Nie.
Dobre, Aisha?
Smacznego wszystkim.
To teraz ja!
A ty znów papryczki ostre. Pokaż, pokaż, pokaż. Zobaczcie, papryczki chili. Ale czekaj, ile ty masz tych słoików?
Dwa.
Jeszcze dwa.
Nie, jeszcze jedno.
Aha, okej. Dobra, dziewczyny, jemy, jemy.
Tam. Zobacz,
Dziewczyny, ciszej, bo zaraz obudzicie maluszka.
Jest pod spodem, pod spodem.
Jak zawsze.
ale Maja chce mi zabrać go.
Ale zauważyłeś, że Maja zawsze podjada. No nie musi, musi chociaż malutki kawałeczek zjeść z innego talerza. Maja, nie.
Ostry mam tutaj.
Dobra, to nałóż mi proszę trochę chili. I ja będę miała też Maję z głowy.
I mi też nalej.
Szybciutko, szybciutko, szybciutko.
Nalej mi tutaj chili, chili nalej.
Szybciutko, szybciutko.
A?
I już.
Teraz mi też, daj mi też.
Majusia, co ty robisz?
Schować.
Przyszłaś po tablet?
Tata mi schować.
Pokłóciła się z tatą. Tata, co powiesz?
Ja.
Co nie? Majusia, za wysoko, nie dasz rady. Słodziaku.
Mamo, pomóż.
Nie, nie mogę pomóc. Tata schował, to on musi oddać z powrotem. Znajdźcie tutaj Maję. Tatuś, ratuj dziecko.
No chodź, chodź.
Tam są pieniądze.
Już tablet nie jest potrzebny, potrzebne są pieniądze.
Nie, świeczki znalazł.
Zobaczcie, Eliasek się obudził. Słuchajcie, ja nawet nie zauważyłam, że Elias już ma w sumie za dużo zabawek, jak na swój wiek. Też to zauważyłeś? No nie? Trochę tak się nam uzbierało. Co wy tam robicie? Właśnie, choinka. Czy tylko mi od razu jakoś po świętach zaczyna przeszkadzać choinka? Piszcie w komentarzach, kiedy wy planujecie rozbierać choinkę. Bo ogólnie u nas też Maja bardzo narzeka na tą choinkę, ponieważ ona miała tutaj swoją kuchnię, a teraz tutaj stoi choinka, a kuchnia stoi w korytarzu. Więc Maja wolałaby, żeby jej kuchnia wróciła na swoje miejsce. Ja też pamiętam, jak w sumie jeszcze mieliśmy mniejszą choinkę, to ona nikomu nie przeszkadzała i ta choinka u nas stała chyba do końca marca.
Maj, co to robisz? Nie wolno obcinać tego.
Później nie możemy odpalić.
Które ona już obcięła?
Już
Maja, co wy wyprawiacie? Ej.
No zobacz. Później nie możemy odpalić.
Nie będzie się wypaliła świeczka.
No, teraz to spaliło się i złamało się.
I co?
Mamo, no chodź tutaj. A jest no syniak, żeby wiecie zobaczyli.
No właśnie, żeby widzy zobaczyli. Aisha, co chciałaś pokazać? O co była wojna?
Oto.
Co to jest? Powiadaj nam.
To jest układ słoneczny zrobiony przeze mnie.
Wow, brawo. Widzę ziemię. Tutaj jest ziemia, tak. Księżyca nie ma, nie? Nie było.
Księżyca nie było.
Nie było. Tutaj musi być przy ziemi. Tu jest słońce duże, tak?
Tak.
Fajnie, super. Co się dzieje?
Chłopak ciebie szuka, zobacz.
O, już, mama idzie, już. Słuchajcie, kończymy już na dzisiaj.
No.
Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj.
Dzisiaj z nami.
Życzymy wszystkim
Miłego
Miłego
miłego dnia
dnia!
dnia.
i do zobaczenia do nowych vlogów.
Do nowych vlogów!
Pa, pa!
Pa, pa!
Brawo, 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 brawo! Pa, pa!